W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym Robert Pound i Glenn Rebka przeprowadzili eksperyment, w którym zmierzyli przesunięcie widma fotonów emitowanych w kierunku narastającego pola grawitacyjnego. Mówiąc najprościej, świecili w dół i w górę i mierzyli zmianę barwy światła zależną od grawitacji. Oczywiście w praktyce eksperyment był trochę bardziej skomplikowany, ale w teorii sprowadzał się właśnie do tego. W budynku laboratorium na Uniwersytecie Harvarda przebito się przez wszystkie piętra od strychu do piwnicy. Następnie przez wszystkie dziury przepuszczono plastikową osłonę i wypełniono ją helem. Na górze i na dole umieszczono próbki izotopu żelaza pięćdziesiąt siedem. Pod dolną, będziemy nazywać ją odbiornikiem, umieszczono czujnik promieni gamma, a górną, emiter, zainstalowano na membranie głośnika. Na czym polegał eksperyment? Emiter wzbudzano, ten emitował foton gamma. Na dole znajdował się odbiornik, który powinien wpadać w stan wzbudzenia, będąc bombardowany przez fotony gamma, których energia podczas emisji była odpowiednia, żeby doszło do efektu w drugiej próbce. To, czy fotony były przez niego absorbowane, czy przelatywały bez interakcji, mierzył licznik umieszczony pod odbiornikiem. Gdyby przechwytywał fotony spadające z góry, oznaczałoby to, że ich energia nie uległa zmianie, czyli grawitacja nie zmieniła energii i częstotliwości fotonów. Dodatkowo emiter znajdował się na głośniku, który wprawiano w drgania, przez co źródło fal się poruszało względem odbiornika, a więc fale zgodnie z efektem Dopplera zmieniały częstotliwość. Przypomnę, że jeżeli źródło fal zbliża się do odbiorcy lub od niego oddala, ten rejestruje fale skrócone lub wydłużone. Skoro grawitacja zmieniała długość fal i te nie były absorbowane, to drgania emitera w pewnym wychyleniu niwelowały ten efekt. W pewnym wychyleniu membrany fotony gamma zyskiwały korektę częstotliwości potrzebną do wzbudzenia jądra. Kiedy emiter się nie poruszał, odbiornik nie wychwytywał fotonów, ale kiedy był w ruchu, efekt grawitacyjnego przesunięcia ku czerwieni był niwelowany przez przesunięcie ku fioletowi z powodu ruchu źródła fal. Zmieniano także emiter z odbiornikiem miejscami, żeby zmierzyć, czy zajdzie zjawisko odwrotne, co potwierdziło skuteczność doświadczenia. Eksperyment Pounda-Rebki potwierdził istnienie grawitacyjnego przesunięcia długości fali elektromagnetycznej z dużą dokładnością, która została zwiększona w jego kolejnych wersjach.